Cześć! Uwierzytelnianie to proces polegający na potwierdzaniu zdeklarowanej tożsamości. Wszędzie tam, gdzie pojawia się jakiś login albo pytanie o hasło. Z punktu widzenia administratora to integracja ze sobą różnych systemów, co niekoniecznie może się okazać bułką z masłem. Różne protokoły LDAP, Radius, Kerberos, SAML i wiele innych sprawia, że nie jest to łatwe zagadnienie. LDAP przekaże nam informacje o grupach, podczas gdy Radius wyśle nam dodatkowe informacje w atrybutach. A do tego niejednokrotnie się zdarza, że różne rozwiązania mają różne możliwości, wspierają różne protokoły. Wspierają różne protokoły i niekoniecznie dysponują tymi samymi możliwościami, jeśli chodzi o integrację. Jeżeli dołożymy do tego jeszcze kilka różnych usług katalogowych, to może się okazać, że mamy organizacyjny kłopot. Uwierzytelnianie może się okazać niełatwym zagadnieniem i lepiej mieć do tego dobre narzędzia. Takim narzędziem jest FortiAuthenticator. Można go wykorzystać w procesie uwierzytelniania jako elastyczne narzędzie pozwalające łączyć ze sobą różne protokoły, różne systemy. Jeżeli myślisz o VPN-ie i dołożeniu drugiego składnika, żeby wzmocnić proces uwierzytelniania, jak najbardziej FortiAuthenticator jest do wykorzystania. Jeżeli chcesz zbudować sieć Wi-Fi Enterprise, gdzie hasło każdy użytkownik posiada inne do podłączenia się do sieci Wi-Fi, bądź jeśli chcesz zbudować sieć Wi-Fi dla gości opartą o uwierzytelnianie Facebookiem bądź jakimś innym portalem społecznościowym, również do tego wykorzystasz FortiAuthenticatora. Prócz Wi-Fi FortiAuthenticatora wykorzystasz również do uwierzytelniania 802.1x, chociażby na dostępie do swojej sieci LAN, aby mieć pewność, że te urządzenia dostają dostęp, które faktycznie są do tego uprawnione. Przyłączenie do sieci to tylko początek. Nie tylko Wi-Fi, nie tylko sieć LAN. W FortiAuthenticatorze znajdziemy też obsługę protokołu SAML, który pozwoli na obsługę uwierzytelniania aplikacji webowych. Do tego, jeżeli zaistnieje potrzeba dołożenia centrum certyfikacji CA, jak najbardziej taką funkcjonalność Authenticator również potrafi pełnić. Generowanie certyfikatów, czy to dla własnych serwerów wewnątrz organizacji, czy dla użytkowników, którzy mają się połączyć, jest możliwe za pomocą FortiAuthenticatora. Natomiast to jeszcze nie wszystko. Prócz tego logowanie do serwera Windows również może być wzmocnione drugim składnikiem, korzystając z FortiAuthenticatora. Instalacja agenta, który będzie zmodyfikował ekran logowania do serwera, sprawi, że prócz podania loginu i hasła, tak jak ma to miejsce zwykle, Administrator będzie musiał wprowadzić drugi składnik, który zostanie potwierdzony przez autentykatora i w ten sposób zyskamy pewność, że osoba, która loguje się do niego, jest tą, która może to zrobić. Niezależnie od tego, jakimi urządzeniami dysponujesz, przełącznikami, access pointami, firewallami bądź aplikacjami, które wykorzystują standardowe protokoły, FortiAuthenticator jest tym rozwiązaniem, które potrafi połączyć ze sobą to wszystko. Poprzez wsparcie dla wielu protokołów umożliwia on integrację różnych systemów. Można powiedzieć, że FortiAuthenticator to taki szwajcarski scyzoryk. Na pewno znajdziesz w nim coś, co ułatwi Ci połączyć różne systemy w procesie uwierzytelniania. W konfiguracji procesu uwierzytelniania są różne typy ustawień. Testując FortiAuthenticatora, zobaczycie, że jest to możliwe, aby je ze sobą połączyć. Sprawdźcie. Jeżeli potrzebujecie pomocy, dajcie znać.